No i mamy pierwszy dzień po ceremonii dziedzictwa.
Relacje między Rebelsami a Royalsami bynajmniej nie są bajeczne.
Raven totalnie zepsuła ceremonię dziedzictwa. Porażka.
Hej! Raven chce napisać własne szczęśliwe zakończenie, a nie słuchać tego, co jej każą jacyś royalsi.
Och, proszę cię! Wszyscy widzieliśmy, co się naprawdę stało podczas ceremonii.
Jak nie mogę mieć przeznaczenia, jakiego chcę, to sprawia, że nikt nie będzie mieć swojego!
Ja wam opowiem, jak to było.
Składam wniosek, żeby wygnać Rebelsów do ich własnej szkoły złych bajek!
Zwariowałaś? Czegoś takiego nie było!
E, rozwiążemy to w sposób dojrzały. Będziemy ich ignorować.
Dobra. Koci pazur! Nie pozwalaj sobie!
Chcecie wojny, to będzie wojna.
Nie! Lubisz ketchup? Moja nowa sukienka!
Nie wierzę, że to zrobiłeś!
Musimy ich powstrzymać!
Zajmę się tym. Wiem, że ostatnio mieliśmy trochę zgrzytów, a Apple i ja w wielu sprawach się nie zgadzamy.
Ale nie chcemy, żeby nasi przyjaciele się o to kłócili.
Cieszę się, że mamy takie samo zdanie.
<laughs> Ja też. Poza tym, tak naprawdę nie możemy zmienić naszego przeznaczenia. My mamy szczęśliwe zakończenia, a ty? Nie.
Och, serio? Okej.
O, mamciu, tak chcesz się bawić? No dobra. O! O!
Widzisz, ta szkoła już nie będzie taka jak dawniej.
Zgadza się i bardzo dobrze, wręcz bajecznie.